Książka System kościelny, czyli przewagi pana K. Powstała z mojej wieloletniej obserwacji zjawisk, których dotyczy, w szczególności tego podstawowego, tytułowego systemu kościelnego. Obserwacji z, z bardzo wielu stron, bo moja osobista historia sprawiła, że przez wiele lat byłem w środku tego systemu jako duchowny i jako teolog. Później go opuściłem i oglądam go z perspektywy zewnętrznej obecnie. Połączenie tych obserwacji dało mi pewien, pewną możliwość analizowania czy przyglądania się temu, co się w systemie kościelnym dzieje, skąd on się wziął, czym jest, jak działa, właśnie wielostronnego, wielostronnej obserwacji. I to, była, to było pierwsze założenie, że taka ta książka powinna być. Wyjaśnię, że system kościelny to nie po prostu kościół. To jest pewna wewnętrzna zasada, która sprawia, że wspólnoty chrześcijańskie od samego początku, od połowy pierwszego stulecia, kiedy się zawiązały, istnieją w postaci kościołów. To znaczy tworzą pewien zespół wyobrażeń, pojęć, strukturę, hierarchię, sposób działania, sposób także myślenia, sposób widzenia świata, który można nazwać systemem kościelnym. I tak, takie założenie przyjąłem i to jest podstawowe pojęcie tej książki. Dla wyjaśnienia tytułu dodam jeszcze, że pojawił się w nim pewien dosyć nietypowy odnośnik, mianowicie pan K. Pan K jest bohaterem Bertolda Brechta, niemieckiego dramaturga, poety, pisarza, po części też polityka, który niekoniecznie miał bardzo blisko do Kościoła. Napisał przez kilkadziesiąt lat swojego życia, pisał takie krótkie opowiastki o panu K. Pan K jest krytycznym komentatorem, czy czasem ironicznym komentatorem rzeczywistości przez siebie oglądanej. Niekoniecznie Kościoła, odniesień do religii tam prawie nie ma, ale spojrzenie jest bardzo interesujące, trzeźwe i takie właśnie specyficznie ironiczne, co mi się bardzo spodobało. I uznałem, że jeśli mamy pisać o takim poważnym temacie, to potrzebny jest jakiś odnośnik, który trochę zmieni perspektywę od czasu do czasu i skorzystałem z krótkich opowiastek Brechta, umieszczając je jako motta zarówno do całej książki, jak i do poszczególnych części tej książki. Przytoczę jedną z tych opowiastek Brechta, która jest dla mnie szczególnie ważna i interesująca, bo ona jest równocześnie mottem pierwszej części tej książki. To jest krótka historyjka zatytułowana Kiedy pan K kogoś kocha. Co pan robi, zapytano pana K, kiedy pan kocha jakiegoś człowieka.
Pan K. odpowiedział, stwarzam sobie jego koncept i staram się, żeby był podobny. Ten koncept, zapytał rozmówca. Nie, ten człowiek. To jest dlatego dla mnie ważne, że to jest ilustracja pewnej, pewnego procesu, który się dokonał w stosunku do Jezusa, Jezusa z Nazaretu. Po jego śmierci ci, którzy byli z nim związani i którzy tę śmierć przeżyli jako klęskę, zinterpretowali i tę śmierć, i jego samego na nowo, inaczej, stwarzając koncept, nowy koncept Jezusa i starając się, żeby teraz ten, ten Jezus był do owego konceptu podobny. To jest koncept osoby z porządku boskiego, umiłowanego Syna Boga, który wprawdzie został tragicznie zabity, ale zmartwychwstał, został wskrzeszony i teraz jest punktem odniesienia całej rzeczywistości. Jest punktem odniesienia y, wiary Kościoła i postacią z porządku boskiego. W najbardziej rozwiniętej teologii Nowego Testamentu znajdujemy takie sformułowania: przez Niego wszystko się stało, bez Niego nic się nie stało. Jezus jest Bogiem i Panem, Bogiem nad bogami. To jest punkt wyjścia. Ja pokazuję w tej książce w sześciu częściach, każda jest oparta na tezie, którą formułuję, jak ten punkt wyjścia ustawił rzeczywistość systemu kościelnego praktycznie na stałe. To znaczy prawie ona się już nie zmienia. Ona się zmienia oczywiście w wielu wymiarach kulturowych, yy, społecznych, politycznych i tak dalej, ale co do zasady się nie zmienia prawie zupełnie, albo nawet można powiedzieć zupełnie się nie zmienia. I to jest y, punkt wyjścia. Te moje tezy, pierwsza właśnie mówi o tym, co się stało ze stosunkiem wspólnot uczniów Jezusa po Jego śmierci do Niego i w jaki sposób zinterpretowano Jego osobę. Moja druga teza mówi o czymś, co jest dla zrozumienia działania systemu kościelnego, wydaje mi się, kluczowe, mianowicie, że to jest system oparty na podwójnym odniesieniu. Z jednej strony do Jezusa, jakim On był, do Jezusa tego, co Jezus głosił, czy tego, jakim był Jezus z Nazaretu. I to jest część anarchiczna tego systemu, to znaczy taka, która jest bardzo krytyczna w stosunku do struktur władzy i tak dalej. I z drugiej strony jest coś, co ja nazywam archicznym konceptem systemu kościelnego, czyli pewna, pewne wyobrażenie struktury hierarchicznej, struktury, która ma swoje źródło w Bogu, struktury władzy, struktury, która stawia wymagania i tak dalej. Te dwie, te dwa pomysły zostały bardzo Spontanicznie, zręcznie i skutecznie połączone i funkcjonują razem. My czasem obserwujemy takie to funkcjonowanie, mianowicie z jednej strony Kościół się powołuje wciąż na Jezusa i ci, którzy chcą odnowy Kościoła, mówią, że trzeba odnowić Kościół właśnie w duchu Jezusa, w duchu miłości, w duchu życzliwości dla każdego człowieka, otwarcia na, na każdego, także na tych, które, z którymi niekoniecznie nam od razu po drodze i tak dalej. A z drugiej strony obserwujemy twardość czy wymagania, także czasem przymus władzy. I jedno z drugim wydawałoby się, że się nie powinno łączyć, a się łączy bardzo dobrze w tym systemie. I to, to jest, to staram się pokazać, jak to się dzieje, jak to się łączy. Staram się pokazać w drugiej części książki. Część trzecia może być dla wielu czytelników najbardziej zaskakująca, bo jej sednem tezy, którą tam stawiam, jest to, że jądro systemu kościelnego jest ateistyczne. To znaczy, że w gruncie rzeczy nie chodzi w nim o Boga. Że odniesienie do Boga zostało tak przeinterpretowane w związku z, tą, z tym konceptem Jezusa, że teraz nie chodzi o Boga, nawet nie chodzi już o Jezusa, chodzi o pewną przestrzeń, którą, w której ludzie wyrażają swoje zapotrzebowanie na Boga. Ja staram się to pokazać nie tylko taką twardo analityczną metodą, ale obrazami. Używam kilku obrazów, pokazując zjawiska historyczne od wielkich bazylik starożytnych, bazyliki świętej Mądrości Justyniana, przez katedry średniowieczne, przez malarstwo ikonowe Andrzeja Rublowa, architekturę barokową i wreszcie dziewiętnastowieczną estetykę kościelną. Staram się pokazać pustkę, którą te produkty ludzkiej aktywności starają się zapełnić albo opisać w jakiś sposób taki, żeby można się było w niej odnaleźć, ale w sednie pozostaje pustka. Użyłam przy tym pewnego obrazu, który narodził się w moim pisaniu już bardzo dawno, jeszcze kiedy byłem duchownym, mianowicie obrazu Boga jako pustego miejsca, do którego ludzie zmierzają z różnych stron, przynosząc na to miejsce to, czym są, czego pragną, czym żyją, ale zwłaszcza to, czego pragną, i zapełniają to miejsce tym, co przynieśli. I to, co tam przynoszą, kojarzy im się z Bogiem. To jest dla nich obraz Boga. Ale miejsce jest pierwotnie puste. Stąd ta być może dla niektórych zaskakująca, czy nawet szokująca teza, system kościelny jest wewnątrz ateistyczny, chociaż oczywiście w swoich zewnętrznych przejawach, w swoich formach, w swojej działalności, w swoich deklaracjach bynajmniej ateistyczny nie jest, jest religijny i stale odnosi się do Boga.
I mm, trzy pozostałe tezy dotyczą pewnych krytycznych cech tego systemu. Teza czwarta dotyczy stosunku do winy. Najkrócej powiem, system kościelny z jednej strony indukuje winę, to znaczy każdego, kto się, kto się w nim pojawia, pokazuje jemu samemu najpierw jako obarczonego winą, a potem jako uwolnionego od tej winy za sprawą łaski i zbawienia w Chrystusie. A z drugiej strony ten system dosyć dziwnie obchodzi się z winą swojego własnego wnętrza, zwłaszcza z winą osób, które go reprezentują. To w dyskusjach współczesnych pojawia się szczególnie w związku z przekroczeniami, wykroczeniami ludzi Kościoła, teraz w ostatnich latach, szczególnie w związku z problemem pedofilii, ale nie tylko. Teza piąta mówi o uzurpacyjnym charakterze tego systemu, że on jest systemem, który jakby z założenia ma objąć wszystko i wszystkich, w związku z czym stara się tak opisać świat i tak opisać ludzi, żeby wszyscy i wszystko w jakiś sposób byli przyporządkowani do tego systemu. I wreszcie ostatnia teza mówi o niereformowalności systemu kościelnego, to znaczy o tym, że jego jądro, jego najważniejsza część sprawia, że on, nawet jeśli podejmowane są próby reform albo dokonują się pewne reformy, pewne zmiany, on stale powraca do pewnego punktu wyjścia czy pewnego rdzenia i powtarza te same procedury, te same struktury wciąż skutecznie. Ale równocześnie przedmiotem tej ostatniej mojej analizy, czy, czy wnioskiem z tej ostatniej analizy jest stwierdzenie, że system kościelny wpadł w tryb biegu jałowego. Jest w pewnym sporze wewnętrznym między tymi, którzy chcieliby go zreformować, którzy chcieli, żeby, chcieliby, żeby był inny, a tymi, którzy uważają, że nie wolno go reformować, nie wolno go zmieniać. Ten spór możemy obserwować po części także w Polsce, w Kościele Światowym na dużą skalę, zwłaszcza między niektórymi kościołami europejskimi, na przykład niemieckim, a bardziej tradycyjnymi strukturami kościelnymi, takimi jak Stolica Apostolska. To jest spór jałowy, to znaczy spór, w którym te dwie strony powtarzają swoje argumenty, ale w gruncie rzeczy nie, nic się nie dzieje i nie wygląda na to, żeby mogło się coś wydarzyć. I to jest teraz punkt odniesienia do ostatniej rzeczy, którą chciałbym o tej książce powiedzieć, mianowicie ja na to wpadłem dopiero, kiedy książkę napisałem, kiedy już była w procesie redakcyjnym i nie bardzo mogłem już to dopisać, czy nie uważałem, żeby to było potrzebne. To jest książka napisana w perspektywie pewnego, pewnej postawy, która się, którą się opisuje łacińskim słowem indyferencja.
Indyferencja, dosłownie niezróżnicowanie, czy brak różnicy, ale to jest takie pojęcie, które w historii Kościoła, w historii struktur kościelnych i duchowości kościelnej ma bardzo istotne znaczenie, bo to jest pojęcie Ignacego z Loyoli, założyciela jezuitów i jeden z elementów czegoś, co można by nazwać jezuickim sposobem patrzenia na świat. To jest taki sposób, w którym kiedy stoimy przed jakąś skomplikowaną rzeczywistością, złożoną, kontrowersyjną, nie zajmujemy stanowiska w punkcie wyjścia po żadnej ze stron, czy nie, nie, nie wiążemy się z żadnym z rozwiązań, tylko staramy się rozeznać, patrzeć uważnie, zobaczyć, z czym mamy do czynienia. Jezuici to rzeczywiście wielokrotnie w różnych okolicznościach robili. Ja to do niektórych ich działań także w książce nawiązuję, na przykład do ich misji do Azji, w końcu nieudanych, ale bardzo interesujących działań, właśnie z takiej perspektywy, to znaczy jakby z góry nie ustawiamy się, nie potępiamy niczego, ani nie akceptujemy bezkrytycznie, tylko staramy się zobaczyć, rozeznać. I to jest teraz, dlatego o tym mówię, że to pokazuje, dlaczego i dla kogo ja napisałem tę książkę. Napisałem ją dla takich ludzi, którzy chcieliby rozeznać, z czym mają do czynienia, kiedy mają do czynienia z Kościołem, systemem kościelnym, rzeczywistościami czy instytucjami kościelnymi. I to rozeznać nie z perspektywy już jakby założonej, gotowej postawy, na przykład jesteśmy w środku, jesteśmy tradycjonalistami katolickimi, albo jesteśmy krytykami, albo jesteśmy obojętni. Rozeznać, to znaczy przyjrzeć się dokładnie temu, co, co w tej rzeczywistości można zobaczyć, opisać to i dopiero potem ewentualnie się zastanawiać, co z tym zrobimy. To, co zrobimy, to już jest nasza sprawa, ale ta nasza sprawa wtedy ma szansę, kiedy rozwija się na podstawie dobrego rozeznania. Ja sam przeżyłem, pracując nad, tą, nad tym rozeznaniem, dosyć dużą przygodę i mam nadzieję, że czytelnicy w jakimś stopniu się też w tej przygodzie odnajdą.